Startujemy z pierwszym maratonem fotograficznym w Kole. Pokazujemy nową wrażliwość zgodnie z zasadą, którą głosi stowarzyszenie Kolanie: uczyć, bawić, edukować. Dzisiaj będziemy bawić i edukować w inny sposób. W zeszłym roku pokazywaliśmy miasto XXI wieku. Teraz pokażemy to miasto w inny sposób. Za pomocą zdjęcia, za pomocą wrażliwości, którzy mają ludzie trzymający aparat w ręku. Każdy z nich jest zwycięzcą. Dla wszystkich uczestników dzisiejszego spotkania przygotowaliśmy nagrody, bo każdy ma swoją wrażliwość, każdy ma swoje spojrzenie i każdy wygra. Te zdjęcia będą dalej eksponowane przez nas. Będziemy chcieli przygotować wystawę w Domu Kultury, aby pokazać wrażliwość tych młodych ludzi i spojrzenie, które przedstawiają w maratonie fotograficznym. I pójdziemy również dalej. Naszym marzeniem jest wydanie kalendarza na 2016 rok z tymi wspaniałymi zdjęciami. A jeżeli spodoba to się mieszkańcom naszego miasta, to w przyszłym roku drugi maraton fotograficzny.
Bardzo proszę.